Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj troszeczkę inna sceneria, a to dlatego, że jest super słoneczko za oknem, więc chciałam wykorzystać tą właśnie słoneczną aurę i tak pod słoneczko nagrać, żebym nie musiała rozkładać żadnych tam, podświetlać żadnymi lampami. Chociaż nie mam takich profesjonalnych lamp, mam zwykłe takie lampki nocne, które po prostu jakoś tam oświetlają. Oczywiście jest kawka w Waszym towarzystwie jak najbardziej. Musi być jak zawsze. No i cóż, dzisiaj wybiorę się na spacer na rynek Staromiejski i zapraszam Was tam również. Rynek Staromiejski powstał tak w połowie XIII wieku. Do II wojny światowej spełniał takie wymogi, warunki handlu po prostu, bo teraz jest całkiem inaczej. Handel znajduje się na rynku miejskim, a to jest rynek staromiejski, gdzie odbywają się wszelkiego rodzaju uroczystości, jakieś apele, jakieś imprezy też. Także tak to właśnie wygląda. Na rynku staromiejskim znajduje się katedra mariacka, znajduje się ratusz miejski, tam jest Urząd Stanu Cywilnego oraz inne oddziały Urzędu Miejskiego. I tak, znajduje się odwach. Jest to taka wartownia dawnego, ówczesnego garnizonu, która oczywiście jest już zabytkiem. No i oczywiście jest muzeum. Kiedyś zabiorę Was do tego muzeum i pooglądamy, bo tam co rusz się oczywiście zmienia w tym muzeum, ale są takie eksponaty, które są na stałe tam i z przyjemnością do nich nieraz wracam, oglądam. Także jeszcze wybierzemy się do muzeum któregoś dnia. I tak cóż, no. Są kamieniczki, dwie kamieniczki zostały odrestaurowane w takim stylu neogotyckim i po prostu no bardzo ładnie to wszystko wygląda, tak jak jakaś ekspozycja. Zresztą zobaczycie sami, bardzo ładnie ten rynek się prezentuje. Wokół kamieniczki odrestaurowane, to znaczy kamieniczki, no teraz to już są Bloki, budynki, bo kiedyś to były kamieniczki i nazywa się właśnie Stare Miasto z tego, ale było zniszczone podczas wyzwolenia Stargardu. Miasto zostało zniszczone bardzo, zwłaszcza tamten teren, rynek obok rynku i w ogóle wszystkie te uliczki przylegające do rynku zostały bardzo zniszczone. Więc ja jeszcze pamiętam w latach 60., pamiętam gruzy i odbudowę starówki. Także to trochę się ciągnęło latami, ale odbudowano pięknie. Jest bardzo, bardzo pięknie, zielono i z przyjemnością zapraszam Was na ten spacerek. Tym bardziej, że pogoda dopisała, jest jeszcze trochę chłodno, ale słoneczko już przygrzewa, jest bardzo, bardzo przyjemnie. No więc cóż, zapraszam. Dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Pa, pa.
Dzisiaj zrobię szybką zupę botwinkę. Będzie szybka, ponieważ mam wywar jarzynowy już przygotowany, także nie muszę od podstaw robić. Około 1,5 litra wywaru i do tego pokrojone buraczki, później koperek i zabielę śmietaną. Oczywiście jest taka opcja, że można z ziemniakami gotować. Ja lubię bardzo na przykład ugotować osobno właśnie botwinkę i ziemniaki osobno ugotować i tak je polać taką cebulką, taką na złoty kolor zeszkloną i to wtedy mi tak smakuje. Można do botwinki jeszcze dodać jajko ugotowane. Ja dzisiaj opieram się na koprze, będzie jego mnóstwo. Już drobno pokroiłam i koperek, i buraczki na drobną kosteczkę. Buraczki były małe, to też je pokroiłam, bo jak są większe, to można zetrzeć na tarce, ale te były małe, także wywar już podgrzewam i zaraz będę gotować. Około 1,5 litra wywaru, buraczki dodałam i będą gotować się do miękkości. Botwinka gotowa do jedzenia. Ja dzisiaj mam opcję z jajkiem, taką delikatną. W ogóle dzisiaj mam delikatną botwinkę, ponieważ tak jak widzieliście, miałam wywar już jarzynowy przygotowany, ale nieraz robię od podstaw z wywarem gotowanym na świeżych warzywach i wtedy lubię dodać coś wędzonego. I wtedy coś wędzonego i ziemniaki gotuję osobno. Można też razem ugotować, ale ja gotuję osobno i tak jak mówiłam, podaję z cebulką i do tego w osobnym talerzu barszcz, botwinkę. W każdym razie, jeżeli, jeszcze taka mała uwaga, jeżeli chce się uzyskać taki smak takiej botwinki, to trzeba dodać pół łyżeczki cukru, żeby złamać te smaki. Sok z cytryny, który spowodował kwaśność, no i jeżeli doda się troszeczkę cukru, to złamią się, przełamią się, przegryzą się te smaki i będzie naprawdę smak prawdziwej botwinki. No cóż, idę zajadać. Smacznego.